Co tam słychać, dziadek? Dziadek siedzi na huśtawce. Zaprzęgnął wóz, konia i pojechał do lasu po drzewo. Zobaczył, że z opony schodzi powietrze. Wziął pompkę, bo miał przy wozie pompkę. Trzymał przy koniu. Wsiadł na konia, pojechał z powrotem. Wziął te do pompowania opony. Napompował, napompował i wziął piłę motorową i zaczął ciąć drzewo. Żnie, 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 aż dziadek urżnął, aż prosto mu na wóz spadł. <laughs> Karyta dziadkowi rozerwało. <laughs> Potem dziadek wyjrzał z urwanym wozem. Jedzie do przodu. Wjechał w błoto. Potem zadzwonił po babkę. Babka przyszła i dziadka kopła z buta w dół. <laughs> I dziadek nie wytrzymał. Wziął siekierę i zaczął gonić babkę. Babka nie wytrzymała. Wylazła na wóz i zaczęła karetę dziadkowi rozbijać. Dziadek nie wytrzymał. Wziął sznurek i przywiązał <laughs> babkę. Przywiązał babkę do stodoły. Babka nie wytrzymała. Wzięła piłę motorową i sznurki obcięła i uciekła dziadkowi. Dziadek chodzi, szuka babki, a babka zwiała w krzaki. <laughs> Dziadek potem się wkurwił, poszedł do sklepu po piwo i się opił, przyszedł pijany i szukał babki. A w końcu babka się odnalazła. Przyszła babcia, zobaczyła, że dziadek leży pijany, pijany na wozie. Ściągnęła go do łóżka i go położyła dziadka i dziadek poszedł spać. Trzymaj się, na razie, zapraszamy na babcię skecz.